Zgodnie z obowiązującym od poniedziałku rozporządzeniem rządu w kościołach w Polsce podczas mszy świętych i innych nabożeństw może przybywać jedna osoba na 15 metrów kwadratowych. Puławskie parafie poinformowały o nowej dopuszczalnej liczbie wiernych w swoich świątyniach. Na przykład w kościele garnizonowym pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej może się teraz gromadzić około 100 osób. Parafia pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego poinformowała o możliwej obecności 85 wiernych w kościele oraz 16 osób w kaplicy Świętej Faustyny. Kościół pod wezwaniem świętego brata Alberta może obecnie zgromadzić 74 wiernych, w tym w kaplicach Matki Bożej oraz brata Alberta odpowiednio 4 i 10 osób. W mszach świętych kościoła parafii Świętej Rodziny może uczestniczyć ponad 30 wiernych. Przypominamy, że podczas nabożeństw wiernych obowiązuje noszenie maseczek ochronnych. Zgodnie z rozporządzeniem metropolity lubelskiego arcybiskupa Stanisława Budzika uroczystości pierwszych komunii świętych są uzależnione od tego, czy dzieci wrócą przed wakacjami do szkół. Jeśli tak się stanie, to decyzję o terminie mają podjąć wspólnie proboszcz i rodzice. Jeśli dzieci nie wrócą do szkół, organizowanie pierwszych komunii świętych należy przenieść na okres wakacyjny lub powakacyjny. Możliwe jest również przeprowadzenie jej w grupach.